Każdy organizator, organizując kolonię, tak, musi wpisać je do ewidencji kuratora, dostać zaświadczenie o wpisie do ewidencji, zarejestrować to w systemie elektronicznym, tak, na stronie Ministerstwa Edukacji Narodowej. Jednocześnie wtedy dostaje wpis do ewidencji, czyli ta kolonia jest legalna, ale rejestrując, on musi podać określone dokumenty, musi podać kadrę, kwalifikację kadry, musi podać obiekt, tak jaki to jest, zaświadczenie, opinię ze straży się nadaje, sanepidu i tak dalej, i tak dalej. Rejestracja placówki nie może nastąpić później niż 3 tygodnie przed rozpoczęciem turnusu. I wtedy przynajmniej rodzic, sprawdzając organizatora, może mieć pewność, przynajmniej w dużym stopniu być pewny, że dziecku nic złego się nie stanie, tak? I oczywiście to jest bardzo proste, bo albo można iść do delegatury kuratorium w danej miejscowości, na przykład w Radomiu, i się zapytać, ewentualnie skorzystać z internetu, wejść na stronie Ministerstwa Edukacji Narodowej, po prawej stronie jest taka zakładka wypoczynek, tak? Otworzy tą zakładkę, później się otworzy kolejna zakładka do rodziców i wówczas jak kliknie na tą zakładkę do rodziców, na tą ikonkę, otworzą się baza wypoczynku, tak? I tam są wszyscy te organizatorzy, którzy w danym momencie zarejestrowali swoją placówkę, czyli działają w sposób legalny. Mają kadrę kwalifikowaną, mają obiekty takie, które spełniają wymogi formalne w postaci opinii Straży Pożarnej, jak również sanepidu, tak? I można mieć duży procent pewności, że dzieciom w tym przypadku nie stanie się nic złego i będą miały właściwą opiekę.
I że powierzamy je ludziom odpowiedzialnym i nic się złego nie powinno wydarzyć.
Tak.